Ten film nie będzie filmem w stylu zrób fit wigilię, zrób fit kolację, zrób fit przekąski, po prostu nie jedz nic normalnego, tylko wszystko dopasuj do fit i jak będziesz u kogoś, to weź swoje pudełko z fit ciastem i z jakimś, wiecie, fit super obiadem. Wiele ludzi po prostu wpada w panikę.
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back, this is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever and so does me and you.
No hej, tu Kasia Zaremba. Powiem Wam dzisiaj od strony dietetyka i trenera, jak pozostać fit w święta. Wiele osób ma obawy takie, że przez tych kilka dni stanie się wielka tragedia i wszystko to, na co pracowali przez ostatni miesiąc albo i nawet rok, pójdzie się paść. Ja już tu Wam na wstępie powiem, że absolutnie tak nie będzie i ten film nie będzie filmem w stylu zrób fit wigilię, zrób fit kolację, zrób fit przekąski, po prostu nie jedz nic normalnego, tylko wszystko dopasuj do fit i jak będziesz u kogoś, to weź swoje pudełko z fit ciastem i z jakimś, wiecie, fit super obiadem, fit uszkami bezglutenowymi i tak dalej. To, o czym będę dzisiaj mówić, polecam i swoim podopiecznym, i sama stosuję. I już przechodzimy do rzeczy. Pierwsza rzecz to to, żeby jeść wszystko. Oczywiście to, na co mamy ochotę, nie? Bo nie ma co się zmuszać do, do jedzenia czegoś, na co nie mamy ochoty, czego nie lubimy po prostu, ale możemy jeść wszystko, możemy skosztować wszystko. Nie nakładajmy sobie takich zakazów, w ogóle zakazy nie są dobre, ale o tym nie, nie w tym dzisiejszym filmie. Nie nakładajmy sobie na Wigilii takich zakazów, że nie jemy ciastek, albo że nie jemy tego, czy tamtego. I też nie ma sensu liczenie kalorii w Wigilię. Bądźcie wyluzowani, uspokójcie się. To jest pierwsza rzecz. <laughs> Uspokójcie się przed tą Wigilią, traktujcie to wszystko na luzie. I widzicie, ja już zaczynam tu mówić u, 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 o uspokojeniu się i to dlatego, że wiem, że wiele ludzi po prostu wpada w panikę. Wiele osób ma przekonanie takie, że zdrowe żywienie, że to, żeby jeść tak, żeby to jedzenie nam służyło i żeby mieć dobre efekty i sylwetkowe, i zdrowotne, i dobre samopoczucie, to jest po prostu jakaś męczarnia, męczarnia, na to potrzeba nie wiadomo ile czasu, a zazwyczaj i szczególnie przy takich okazjach, które zdarzają się raz na czas, ja Wam bardzo polecam wsłuchać się w swój organizm, bo wam, wasz organizm mówi Wam naprawdę dużo, tylko Wy go niekoniecznie zawsze słuchacie. Kiedy jemy za szybko, wtedy zjemy za dużo. Kiedy jemy trochę wolniej, zjemy trochę mniej. Przy stole wigilijnym nie musimy się naprawdę śpieszyć. Myślę, że niczego Wam nie zabraknie, a jeśli czegoś zabraknie, no to nie wiem, możecie sobie, jeśli boicie się, że, że czegoś zabraknie, jest czegoś, jakaś tam dana ilość, jakiegoś, jakiś taki rarytas czy coś, wiecie. Weźcie sobie mały kawałeczek, dajcie sobie na talerzyk i to też może poczekać. Nie musimy wpychać wszystkiego od razu do siebie, bo uczucie sytości pojawia się kilka, z trzy, cztery do pięciu minut po zjedzeniu posiłku. Więc jeśli tak ładujemy, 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 To potem jest to znane wielu osobom uczucie przepełnienia. O Boże, ale się najadłem. O Boże, jak się przejadłem. Nie mogę wstać. Jak ja teraz wstanę? Teraz to by się położyć przydało i spać. No, do takiego czegoś polecam Wam nie doprowadzać i to możecie sobie stosować i w życiu takim codziennym, poza świętami, i bardzo zwróćcie uwagę na to właśnie na świętach. Taka zasada, żeby jeść wszystko, ale tak, żeby cały czas czuć się dobrze, żeby nie mieć problemu ze wstaniem, żeby nie mieć problemu z tym, że nagle zaczniemy się nie mieścić w nasze spodnie, czy nagle sukienka zacznie być naprawdę mega opięta, taka, że aż będziemy się bali po prostu zrobić jakikolwiek ruch, bo guzik nam szczeli, czy jakiś zamek nam szczeli, czy szew nam szczeli. Tego się strzeżcie, a jeśli będziecie się bać, że to wasze spokojne i powolne jedzenie będzie po prostu zbyt długie i na kolacji wigilijnej nie będą na was ludzie czekali, no to weźcie sobie mniejszą porcję. Na Wigilii zazwyczaj jest tyle tych potraw, że nie będziemy chodzić głodni. Potem jeszcze jakieś ciastka, ciasta i tego typu rzeczy. Na spokojnie z tym jedzeniem nie musimy się na to rzucać. Polecam Wam też dużo pić. To sprawi, że uczucie w żołądku będzie jeszcze inne niż jakbyście wszystko jedli tak po prostu nie pijąc. Wtedy szybciej poczujecie takie napełnienie i zjecie po prostu mniej. Woda czy herbaty to jak najbardziej wchodzi w grę. Jakieś kompoty oczywiście jak będą i tego typu rzeczy też sobie pijcie, tylko miejcie, miejcie na uwadze to, żeby pić jak najwięcej takich rzeczy, które kalorii nie mają. Czyli wody i herbaty, no zioła to raczej tak średnio, jakieś tam są na Wigilię, ale woda i herbata to myślę, że jak najbardziej jest do załatwienia. Wiele osób też się zastanawia, czy no ta herbata nie odwadnia. Też nie musimy sobie robić herbaty siekiery. Miejcie to na uwadze i też miejcie na uwadze to, że Jezu, w brzuchu mi zaburczało, bo ja dzisiaj jem późniejsze śniadanie, w brzuchu mi burczy, a głodu nie czuję. Tak to jest na, na tłuszczowych modelach. Ale słuchajcie, wracamy. Co do herbat, są też przecież herbaty owocowe. To nie musi być czarna siekiera, wtedy to faktycznie może nas, może przyczynić się do jakiegoś tam szybszego odwodnienia, ale jeśli będziemy pili nawet słabą czarną herbatę, czy jakieś tam słabsze, troszkę zielone, żeby po prostu nie pić siekier, i jeśli jest możliwość, to żeby sobie pić herbatki owocowe. Owoce co prawda mają kalorie, ale w takiej herbatce owocowej tych kalorii jest na tyle malutko, że możemy to traktować jako napój totalnie, totalnie zero kalorii. Oczywiście jakaś cytrynka do tego jak najbardziej pasuje. Odradzam Wam dodawanie do takiej herbaty czy miodu, czy cukru, czy jakichś właśnie takich rzeczy z kaloriami. Oczywiście miejmy na uwadze cały czas, że te ilości mają znaczenie. Wszystko można, ale w odpowiednich ilościach, a jeśli chcemy faktycznie pić dlatego, żeby się dobrze nawodnić i żeby jeść mniej, no to polecam Wam takie rzeczy pić bez kalorii. Często jemy z nudów dla towarzystwa, żeby zająć ręce. Coś kurczę, krzywo mam tą sukienkę. Na pewno znacie taką sytuację, że siedzicie sobie przy stole, no i widzicie, tak jak ja teraz popijam, bo mam pod ręką herbatę.
Dlatego herbatę pod ręką warto mieć albo coś innego do picia bez kalorii. Jak sobie tak siedzimy przy stole i jak sobie tak gadamy, to fajnie by było coś tu dziubnąć, tu dziubnąć, tam dziubnąć, a kiedy mamy coś do picia pod ręką, wtedy zajmijmy się tym piciem. A do jedzenia weźmy sobie coś od czasu do czasu. Bardzo polecam Wam też, jeśli macie możliwość, po posiłku, po całej kolacji wigilijnej umyć sobie zęby, a jeśli takiej możliwości nie ma, wtedy wziąć sobie gumę do żucia, żeby przywrócić to odpowiednie P H w ustach i żeby nie chciało nam się więcej, więcej, więcej tych smaków. Wiele osób na pewno to zna, że po słodkim często jest ochota na słone, po słonym na słodkie i tak w kółko, i tak w kółko, i tak można by jeść cały dzień, żeby po prostu tylko zapewnić sobie odpowiednie smaki w odpowiedniej kolejności, taką przeplatankę smakową. Dlatego guma do żucia albo umycie zębów naprawdę Wam pomoże. Polecam Wam też wybierać takie rzeczy, które są po prostu zdrowsze. Ja rzadko biorę na takich wigiliach jakieś ziemniaki do ryby i tego typu rzeczy. Bardziej skupiam się na samej rybie. Jeśli jest, to wybieram tą wersję bez panierki, nawet jeśli jest smażona, nawet jeśli jest z masełkiem, to wszystko może być. Ale jednak nawet na kolacji wigilijnej staram się, żeby tych węgli było jak... nie tyle jak najmniej, bo nie idę też w jakieś tam skrajności, ale jeśli mam wybór więcej węgli i mniej węgli, to ja wybieram mniej węgli właśnie dlatego, że ja się po tym lepiej czuję. I tym warto sugerować się na co dzień, po czym się lepiej czujemy, ale też na kolacji wigilijnej, bo wzdęcia czy brzuch jak balon to nie jest coś, co daje nam komfort, to nie jest coś, kiedy się dobrze czujemy, wiecie, jesteśmy w ciuchach, są ludzie i w ogóle, a tu po prostu wzdęcia się pojawią, no nie jest to zbyt komfortowe, nawet tak dla samej siebie, wiecie, jak nie ma nikogo, to dobrze jest się czuć dobrze, a co innego jak są też goście, jak też zazwyczaj zależy nam, żeby dobrze wyglądać, żeby, żeby się fajnie zachowywać, żeby cieszyć się tym towarzystwem, które jest, a nie żeby się skupiać na tym, co nam się tam w brzuchu dzieje, że nam brzuch rozsadza, że o Boże, jak mi źle, jak mi ciężko, jaki balon. Na to polecam zwrócić uwagę, jak jest rybka z panierką, bez panierki, to wziąć sobie lepiej bez panierki, ale oczywiście w panierce tych węglowodanów tam też nie ma zbyt dużo. Jeśli mamy na przykład rybę z ziemniakami i sałatką, weźmy sobie więcej ryby i sałatki, a ziemniaków tak naprawdę tylko symbolicznie albo totalnie możemy z nich zrezygnować. Jemy wszystko w takich ilościach, żeby się nie czuć zapchanym i mamy pod ręką zawsze coś do picia i pijemy sporo. To pomoże nam w tą Wigilię zjeść po prostu mniej, bo oczywiście mniej i zazwyczaj też zdrowiej. Jeśli stosujemy się do tej rady z tymi węglowodanami i wybieramy sobie po prostu tych węgli mniej, które to nakręcają także apetyt jeszcze bardziej. Jeśli chodzi o ciastka i ciasta, no to wiadomo, tutaj jest po prostu węgloza totalna, ale raz na czas nie zaszkodzi i szczególnie kiedy się nie nawpierdzielamy tego po kokardę, pod korek. Oczywiście można zrobić też jakieś fit wersje.
Ja kiedyś, może nawet w tamtym roku to było, robiłam jakieś tam fit ciasteczka z migdałami, z mąką migdałową i może link dam do tego filmu Wam gdzieś tutaj w opisie. W tym roku totalnie nic nie piekę, bo nie mam do tego głowy, chociażbym chciała, no ale czasem po prostu trzeba wybierać. W tym roku ja sobie odpuściłam z takimi rzeczami, załatwię ciastka z piekarni, z takiej dobrej piekarni. Myślę, że niektóre sprawy można oddać fachowcom, szczególnie w tych czasach, kiedy by się przydało wesprzeć lokalne firmy. A ja w tym roku nie mam w ogóle świątecznego klimatu u mnie w mieszkaniu totalnie. Świąteczny klimat w tym roku będzie u tych osób, u których będziemy spędzać święta, a mam nadzieję już, że przyszłe święta będą nie w tym mieszkaniu, tylko gdzie indziej i wtedy ja już zadbam o to, żeby świąteczny klimat było czuć na kilometr. Wtedy się trochę pobawimy i może nawet będą vlogmasy. Zobaczymy, ale to dopiero za rok, jeśli już. Także jeśli będziemy jeść nawet ciastka, ciasta normalne, zwykłe, węglowodanowe, cukrowe, mączne, pszenne i zachowamy tą zasadę, żeby się tym nie przeżreć totalnie, to będzie wszystko dobrze. Warto też pamiętać o tym, żeby się ruszać i święta to nie musi być taki czas, że po prostu tylko i wyłącznie siedzimy i jemy. Po kolacji wigilijnej albo, no przed to raczej zazwyczaj nie ma czasu, ale po, nawet może gdzieś tam po nocy, albo w pierwszy, w drugi dzień świąt fajnie się gdzieś przejść, pospacerować nawet całą rodziną i jeśli jest tylko taka możliwość, żeby nie siedzieć właśnie cały czas przy tym stole, ale żeby po prostu gdzieś iść i zazwyczaj też wtedy się lepiej rozmawia. Jak najbardziej w pierwszy, w drugi dzień świąt, czy nawet w Wigilię można sobie zrobić trening. Treningów macie sporo na moim kanale, a nawet żeby nie robić całego treningu jak nie chcemy, może w święta, no to zachęcam Was do tego, żeby skorzystać sobie z tych moich krótkich filmików, które zamieszczam na Instagramie. Tam są takie krótkie zestawy i nawet jak strzelicie sobie z rana taką jedną, dwie czy trzy seryjki, to poczujecie się dużo lepiej. Mam nadzieję, że te moje dzisiejsze rady będą dla Was pomocne. Mam nadzieję, że nie będziecie się przejmować za bardzo i sylwetką, i tym wszystkim w święta. Przez trzy dni, przez kilka dni nie dacie rady zaprzepaścić tego, na co, co sobie wypracowaliście w ostatnim dłuższym czasie. Oczywiście, jeśli pociągnęlibyście to dłużej, no to zapewne efekty niezbyt dobre byłyby widoczne, ale ja zakładam, że trzy dni to trzy dni i niekoniecznie to będziemy dalej przeciągać. Oczywiście wiadomo, ze świąt też coś zostaje, jakieś takie rzeczy, które mogą dłużej siedzieć, jakieś ciastka i tego typu sprawy. Często potem jeszcze w Sylwestra dojada się te ciastka. Możemy sobie to jeść cały czas, tylko żeby zachować umiar. Umiar to jest słowo klucz dzisiejszego odcinka. I nie polecam Wam się też y, ważyć przed świętami i po świętach, żeby sprawdzić, czy przytyliście, bo to tak nie działa. Przez te wszystkie rzeczy, które będziecie jeść w święta, choćby przez te bardziej węglowodanowe, może w czymś będzie dużo, dużo, dużo więcej soli. Możecie przybrać wodę ewentualnie i nie ma się co tym przejmować. Nawet może przyjść Wam trzy cztery kilo w święta I to nie znaczy, że przytyliście. Odradzam Wam ważyć się przed świętami, odradzam Wam ważyć się po świętach, żeby sprawdzić, ile przytyliście i czy przytyliście, bo to tak naprawdę nie działa. Jak chcecie, to, to zważcie się oczywiście przed świętami, ale po świętach najszybciej za miesiąc. I jeśli chodzi o kobiety, po dniach kobiecych, kiedy już hormony się uspokoją. I oczywiście ważymy się rano. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Mam nadzieję, że będziecie mieli mega smaczną kolację wigilijną i smaczne rzeczy do jedzenia w pierwszy, w drugi dzień świąt, a także, że wpadną jakieś smaczne ciastka i ciasta. Jestem ciekawa, co lubicie najbardziej jeść w święta, co jest taką potrawą albo takim bardziej deserkiem, bez czego Wy nie wyobrażacie sobie świąt. Ja Wam powiem, że nie wyobrażam sobie świąt bez karpia i sernika. To są rzeczy, które uwielbiam. Dajcie znać, co Wy lubicie jeść na Wigilię i na święta najbardziej i dajcie znać, czy skorzystacie sobie z tych rad i jak podchodziliście do świąt pod względem takim fit w poprzednich latach i czy to się u Was sprawdziło, bo może macie jakieś jeszcze lepsze sposoby na to wszystko niż ja, które są skuteczne i które pozwalają Wam tak też psychicznie do tego dobrze podejść na luzie, a nie żeby się nie wiadomo jak przejmować. Jeśli ten film się Wam podobał, zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, a interesuje Was tematyka fit, zdrowia, dobrego samopoczucia. Kto dotrwał do tego momentu, niech napisze w komentarzu śpiący Pinki, bo on tutaj jest cały czas i śpi. Nie wiem, co mu się stało dzisiaj, że nie wariuje, kiedy ja gadam do kamery, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zapraszam Was jeszcze na moje media społecznościowe, na Instagramy, Facebooki, TikToki. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem i w opisie pod filmem macie też link do mojej strony w w w kropka w kondycji kropka p l, gdzie możecie przeczytać, jak wygląda współpraca, gdzie możecie przeczytać, muszę wolniej mówić, ja to chyba mówię w każdym filmie, gdzie możecie przeczytać, jak wygląda współpraca ze mną w sprawie indywidualnej diety, planu treningowego. Możecie znaleźć też tam akcesoria treningowe do domowych treningów. Widzimy się za tydzień w filmie, chyba że wcześniej uda mi się coś ogarnąć, ale to nie jest pewne, ale plany są takie, że widzimy się za tydzień, dwudziestego ósmego grudnia, gdzie opowiem Wam, jak będzie wyglądało nasze styczniowe wyzwanie, bo od początku stycznia robimy kolejne całe wyzwanie treningowe na tym kanale. Poprzednie się Wam podobały, więc to Wy zmotywowaliście mnie do tego i zachęciliście, żeby zrobić w styczniu kolejne wyzwanie. Myślę, że na nowy rok będzie jak najbardziej coś takiego super, ale nie czekajcie z treningami do nowego roku. Jeśli chcecie zacząć, to zacznijcie teraz, nawet dzisiaj. Wejdźcie sobie na mój kanał, wybierzcie sobie jakiś trening albo zobaczcie sobie na mojego Instagrama, na taki krótki zestaw ćwiczeń i po prostu ruszcie tyłki. Tak najlepiej startuje się z nowymi nawykami i też z takimi postanowieniami noworocznymi, że nie czeka się na super idealny moment, tylko zaczyna się od razu. Kończę już, mam nadzieję, że ten film się Wam podobał i widzimy się za tydzień albo i wcześniej. Widzimy się za niedługo w każdym razie. Mam nadzieję, że macie świetny dzień i chciałam Wam też przecież życzyć, o Boże, zapomniałabym, chciałabym Wam życzyć wesołych świąt, wszystkiego najlepszego na nowy rok również, chociaż Ku temu jeszcze pewnie będzie okazja, ale życzę Wam naprawdę udanych, rodzinnych świąt i smacznego żarełka. Pa, pa!